Petros, czego ty tam szukasz? Zobacz, co ja znalazłam.
No jak to czego? Grzybów. O, grzyb.
W piękny jesienny dzień umówiliśmy się na grzyby, ale tak naprawdę chyba bardziej na rozmowę o grzybach i to w dodatku na trochę innych grzybach niż myślimy. Umówiliśmy się z doktor Ewą Zaporą. Pani doktor pracuje w Instytucie Nauk Leśnych Politechniki Białostockiej, ale bazują w Hajnówce i my tak niedaleko, w sumie w Puszczy Białowieskiej, niedaleko Hajnówki na ten spacer grzybowy. I pani doktor, proszę zobaczyć dumę Petrosa, bo on już zebrał jakieś grzyby. Nie <laughs> wiem, co to jest.
Pierwsze grzyby jakieś, tylko nie wiem co to, czy to jadalne, czy to jakieś dobrze wpływające na zdrowie, co to jest w ogóle?
To są opieńki. Można nazbierać, zrobić zupę opieńkową. Tylko trzeba pamiętać, że należy opieńki obgotować.
Kiedy myślimy o grzybach, bo w ogóle grzybobranie to, tak gdzieś przeczytałam, to jest ulubiony sport Polaków jesienią. To myślimy najczęściej o tych grzybach takich typowych, nie? Borowik, kurka, ale grzyby to jest, no nie wiem, tak potężne królestwo i bogactwo.
Ja myślę, że i życie istnieje dzięki grzybom, bo tak naprawdę my tutaj idziemy tą piękną alejką w puszczy, a nie wiemy, że pod spodem, tuż pod tą ściółką jest cała internetowa sieć lasu, czyli tak naprawdę grzybnia. Bo
A to nie grzyby to nie jest tylko to, co tu wystaje i mogę zebrać?
No właśnie, takie typowe, że mamy tam nóżkę i kapelusz.
tak, to jest efekt pracy grzybni. To są owocniki. Natomiast sama grzybnia to jest taka sieć komunikacji między grzybami, między grzybami a drzewem. Tak, ona wysyła sygnały w postaci przepływu związków chemicznych. Więc to takie są trochę chemosygnały, można
Aha.
To jest
powiedzieć.
A, czyli taka chemiczna sieć neuronowa.
niesamowite.
Tak jest, dokładnie tak.
To możemy oszacować, ile w tej Puszczy Białowieskiej jest gatunków grzybów?
Opisanych i znanych takich grzybów i widocznych, i niewidocznych gołym okiem jest około 5,5 tysiąca gatunków. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że tak naprawdę nauce znanych jest tylko 5% grzybów, to mamy tutaj ogrom jeszcze do odkrycia.
Czyli trzeba to pomnożyć.
Publikacji można dużo napisać, ale wy tymi grzybami jadalnymi, które maślakami i tak dalej nie zajmujecie się, tylko zajmujecie się grzybami funkcjonalnymi, grzybami, które leczą.
Należy zwrócić uwagę, że mamy w Polsce grzyby dopuszczone do obrotu spożywczego, czyli takie, które możemy pójść, zebrać, przygotować, sprzedać. I one absolutnie są również cenną skarbnicą związków bioaktywnych. Ale mamy też takie grzyby, które zazwyczaj związane są na przykład z martwym drewnem, takie, które są już mniej znane, z takim zwykłym Ludziom znane jako huby, bo pamiętajmy, że huby to jest potoczna nazwa owocników grzybów, te, które występują na drzewach.
Właśnie.
I to właśnie takimi hubami my się zajmujemy.
Właśnie o niesamowitej mocy grzybów leczniczych, które działają przeciwnowotworowo, przeciwgrzybiczo, przeciwwirusowo, przeciwcukrzycowo. Ma po prostu ogrom działań. A powiem szczerze, że ja miałam taki ugruntowany przez lata stereotyp, że grzyby to tak naprawdę żadnych substancji odżywczych nie mają, tylko walory smakowe.
I dlatego my staramy się robić wszystko, żeby edukować jak najwięcej ludzi. Ponieważ dlaczego tak się okazywało? Dlatego, że jeszcze jakiś czas temu nie mieliśmy takich narzędzi analitycznych. Natomiast kiedy ta nauka się tak rozwinęła, że pozwoliła na to, aby zidentyfikować, co tam jest, ile tam jest substancji prozdrowotnych, to ludzie otworzyli się. O wow, my to na co dzień jemy, spożywamy, zwłaszcza tutaj na Podlasiu, a okazuje się, że to nie jest bezwartościowe, tylko jest po prostu tak,
Mhm. To jest źródło zdrowia, naprawdę na wiele, wiele problemów, z którymi my się jako ludzie i cywilizacyjnych chorób, z którymi się zmagamy, można sobie poradzić.
tak jest.
Obniżają na przykład cholesterol. Pan Marek, który codziennie przemierza po prostu te ostępy puszczy, znajduje codziennie jakieś nieodkryte, bo wy odkrywacie nowe gatunki grzybów.
Tak, to jest druga nasza funkcjonalność. Poza badaniem potencjalnych właściwości tych grzybów nadrewnowych, to również odkrywamy w zespole nowe dla nauki gatunki. Czyli można powiedzieć, że koledzy mykolodzy chodzą, szukają, znajdują podczas
I nie przynoszą na
I co później?
sukcesu.
zupę grzyby, tylko przynoszą do waszego laboratorium pod mikroskop.
Tak, do instytutu.
To jest miejsce, które Petrosowi bardzo się spodobało.
Bo później robicie z tego ekstrakty, badacie.
Tak.
Są te badania bardzo zaawansowane. Czy jest szansa, że w przyszłości wasze badania przysłużą się do poprawy naszego zdrowia i pojawią się na przykład leki bazujące na tych grzybach, które teraz badacie?
Mhm.
To jest cel, ponieważ uważamy my tutaj, nasz cały niewielki zespół, że badania muszą być aplikacyjne. My musimy to robić po coś. Oczywiście z jednej strony badamy i odkrywamy nowe gatunki dla nauki, więc to jest takie wzbogacanie wiedzy podstawowej, ale z drugiej strony szukamy czegoś, żeby przeciwstawić się tym chorobom cywilizacyjnym. I tak, mamy kilka takich jak gdyby już pomysłów i patentów, które są na etapie wdrażania. Jeden jest już na etapie komercjalizacji. Wylicencjonowano jak gdyby patent dla przedsiębiorcy i mamy nadzieję, że będziemy mogli niedługo <laughs> produkować
Z jakim problemem walczy ten ekstrakt, ten grzyb, na którym...
grzyb. Ekstrakt z tego grzyba walczy z zaraźliwą chorobą pszczół, czyli ze zgnilcem amerykańskim.
Wy macie cudowny też projekt Bank Ekstraktu Grzybów. To coś wyjątkowego. Zbieracie grzyby, które będą no właśnie tym bankiem dla całego świata do korzystania, dla przyszłych pokoleń.
Dla przyszłych pokoleń również, ponieważ zdaliśmy sobie sprawę, że tego materiału jest tak dużo, a nasze moce przerobowe są jakie są. Oczywiście staramy się robić 1000 różnych ciekawych projektów, ale może okazać się, że za kilka lat Nie będzie już tych konkretnych gatunków, będą inne, ale tych nie będzie. I co wtedy? Więc pomyśleliśmy sobie, że zatrzymamy w tym słoiku z nalewką te substancje takie, które są teraz, z tych grzybów, które pozyskujemy teraz, bo one mogą leżeć oczywiście bardzo długo i za te kilka, kilkanaście lat ktoś może odsłoni rąbek tajemnicy i znajdzie funkcjonalność dla innego ekstraktu.
Kapsule czas. A najnowsze badania naukowe pokazują, że te grzyby są wykorzystywane na przykład do leczenia depresji.
Ja właśnie będąc na kongresie, największym kongresie grzybów medycznych na świecie, było to w Belgradzie, uczestniczyłam w takiej sesji, gdzie dowiedziałam się, że właśnie w Niemczech są dopuszczone już badania nad wykorzystywaniem substancji bioaktywnej z grzybów do leczenia depresji.
Ja jestem bardzo dumna, że jest taki instytut, który jest marką rozpoznawalną na świecie, który robi wielkie rzeczy, który odkrywa to królestwo grzybów, bo tak jest taki dobry moment, żeby powiedzieć, że ogrom Królestwa Grzybów jest wśród nas i nieprzebrane są pewnie możliwości wykorzystywania tego dla dobra człowieka. Ja zaraz zawołam pana Marka tutaj do wspólnego selfie.